Mamy Stitcha! I to wygląda jak macki ośmiornicy. Ej, czadersko.
Whoops.
O, i on je pizzę w serduszka. No straszna lipa. Czadersko. Nie dostał marchewki.
Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać najnowsze kule z pluszakami Disneya, czyli Zuru Disney Snackles. Kochani, mamy wreszcie najnowszy produkt, który miał niedawno swoją premierę w Stanach, a nie przychodzą do nas po roku albo 2 latach i wtedy mega ciężko je się otwiera. Poprzednie dwie serie, jak dobrze pamiętacie, otwieraliśmy już, ale z kolaboracjami jedzeniowymi, takie jak Hershey, Subway czy Mentos oraz wiele, wiele innych. Wtedy mieliśmy zwierzaczki, a teraz będziemy mieli postacie Disneya. Nawet nie sądziłam, że na coś takiego wpadną. Z technicznych spraw są to najdroższe kule Zuru Snackles, jakie do tej pory otwieramy. A mianowicie zakupiłam je przez Amazon za 58 zł. Więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnej powtórki. Kochani, mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół.
Kochani, kule prezentują się na maksa bajkowo i totalnie Disneyowo. Mamy ogromnego pluszaka myszkę Miki trzymającego hot doga. Słuchajcie, generalnie tę serię możemy postrzegać jako postaci Disneya wraz z jedzeniem z Disneylandu. No bo gdzie indziej te postacie by mogły jeść takie smakowitości. No właśnie, a propos jedzenia w Disneylandzie, to przetestowałam je. A kto nie widział, niech koniecznie nadrabia short. Dajcie znać w komentarzu, czy oglądaliście. Generalnie nasz pluszak mieści się na gwiazdkowym tle, więc generalnie bardzo fajne nawiązanie do gwiazd brokatu, ponieważ zamek jest tak prezentowany wraz właśnie z gwiazdami z brokatem. Oczywiście przepiękny napis Disney, Zuru Snackles i tutaj mamy zaprezentowane postacie, które możemy trafić. Stitch pijący wodę z kokosa, Dumbo z popcornem, Kubuś z miodem, Sullivan z lodem, Miki z hot dogiem, Minnie z ciastem, Obcy z pizzą, to już w ogóle jest świetne połączenie z Pizza Planet oraz Olaf z gorącą czekoladą. I mamy oczywiście nasze Easy Open, które świetnie wygląda niczym różdżka, po prostu gwiazdką będziemy ściągać suwaczek. A z dzisiejszych łupów najbardziej chciałabym trafić Miki oraz Minnie. Otwieramy! Jeju, generalnie to jest taka piękna kula, ponieważ spójrzcie, mamy niebieski matowy dodatek, ta druga folia i ona no po prostu świetnie nawiązuje do Disneya, taki główny kolor. Jej, oby nam się ta kula nie otworzyła, bo jak wiecie, czasami tak bywa, że folia się za bardzo przyklei i otworzy nam się kula. I kochani, nasz pierwszy łup, uwaga! Ale się stresuję. Ja <gasps> nie wierzę! Mamy Mikiego! Ja cię!
Kręcę! Jak ja się cieszę! Martwiłam się, że w ogóle go mogę nie trafić. Ale mamy go! Ale czad! I oczywiście hot dog jest zabezpieczony takim papierkiem. Podejrzewam, że miał być on cały oklejony, ale po prostu tak o, wcisnęli ten papierek. A więc tak, hot dog jest plastikowy. Myszka Miki to jest takie okrągłe squishy. Nie no, czad. <gasps> Nawet ogonek ma! I generalnie materiał to jest taki błyszczący, taki welurek. Ale szkoda w sumie, że ten ogon nie jest odstający. Bo jest to bardzo zazwyczaj dopieszczona seria Disney Snackles, a tutaj jeszcze jest połączenie collab z Disneyem, no to już w ogóle powinno to naprawdę być na maksa zrobione. A jednak mają jeszcze moim zdaniem space do rozwoju. No słuchajcie, najlepszy łup otwiera nam dzisiejsze otwieranie. Czad. A, jedynie brakuje mi jeszcze takich fajnych metek, ponieważ no tu jest taka zwykła informacyjna, a fajnie jakby była jakaś duża Disney Snackles, Disney Zuru Snackles, wiecie o co chodzi, tak jak Pop Mart ma naprawdę bardzo charakterystyczne i modne metki. I kochani, kolejna rzecz z naszych łupów to jest saszetka i ona jest... Ale ona jest mega piękna. Fajnie, że dodatkowo jest zaprezentowany Kubuś Puchatek i jestem naprawdę mega ciekawa. Bardzo ładna. No i super, że nie jest to kopia etykiety zewnętrznej kuli, tylko jednak coś zmodyfikowanego. Dobra, kochani, otwieramy. I co my tu będziemy mieć? Albumik, wlepy, Zuru Snackles. <gasps> Jaki piękny wlep! Ja cię kręcę. Spójrzcie, spójrzcie. Mega. Mamy jeszcze kartę kolekcjonerską. Jest tutaj informacja, że obejrzyj mnie w parówcu Willy, a jedzenie to jest hot dog. Czyli taka informacja o postaci. Mega. I nasz albumik. Spójrzcie, jaki on jest piękny. Generalnie z tych wszystkich rzeczy to najbardziej chciałabym trafić, no właśnie Mikiego. Mamy go, zaraz odhaczymy. Minnie, to takie no klasyki. Sullivana też bym chciała. I spójrzcie, on je w ogóle loda i to wygląda jak macki ośmiornicy. Takiego loda obcy. No i tutaj jest boróweczka. Chciałabym również obcego, właśnie a propos jak już jesteśmy przy obcych. O, i on je pizzę w serduszka. Więc w sumie to takie moje faworyty. A, no i też spoko jest trafić Stitcha. Chociaż już go mam dużo, bo w każdych otwierankach nam się prawie trafia. Dobra, kochani, odhaczamy i otwieramy kolejną kulę. A, nie otworzyło się, ale już chyba widziałam. O matko, może to szybko otworzyć. Czy wy to widzicie? Mamy Minnie! Ja ci nie wierzę. Nie wierzę. Ja naprawdę do końca nie wierzyłam, że nam się w ogóle trafią te postacie. Jaki czad! Ma sukienkę różowiutką, torcik z wisienką na czubku. Ja cię nie mogę. Jaki czad! Nie no, powiem wam, że coś mega. I oczywiście teraz jest mega squishy. Jeju, jak ja się cieszę. Powiem wam, że teraz to i nawet powtórka może się trafić, bo jeżeli trafi się właśnie tych postaci, to naprawdę w ogóle nie boli. To jest coś niesamowitego. Od razu otworzyliśmy dwa faworyty. Mikiego oraz Minnie. Ja cię kręcę, jaki fart. Kochani, lepiej być już nie może. Otwórzmy saszetkę.
Okej. Snackles, piękna mini. Spójrzcie. Ale się cieszę. I oczywiście informacja o naszej mini. I tutaj również. Obejrzyj mnie w parowcu Willy, a jedzenie to ciasto. Nie no, mega, mega. Jeju, jak ja się cieszę. O my God, nie wierzę. I kochani, kula numer 3. Ale się mega cieszę, już się nie mogę doczekać, aż ją otworzymy. I naprawdę nie wiem, co tu się trafi. Dwie najlepsze postacie już mamy. Kochani, powiem wam, że widać, że to są nowe kule z ostatniej chwili niedawno wyprodukowane, ponieważ się świetnie otwierają. A te, które przylatują do nas do Polski rok po premierze, to totalnie łamie się ten plastik. Zresztą sami doskonale wiecie. I właśnie a propos otwierania się tych kul, ponieważ za bardzo będzie naelektryzowana ta folia, to już mieliśmy przykład z mini, że otworzyła nam się kula w trakcie ściągania tej folii. Dobra, bo już widzę, że nam przebija coś, więc otwieramy szybko. <gasps> Jest to Olaf! Oh my god! Ale śmieszny! Jeju, ale piękna jest ta gorąca czekolada. Spójrzcie na te kolory. Jak to mega wygląda, dosłownie ona się rozpływa. Czadersko. Ale sam sobie, czy Olaf mnie jakoś urzeka, to powiem wam, że nie. Jakoś tak nie za szczególnie. Nie był to mój cel do trafienia w dzisiejszych kulach. Ale oczywiście dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o Olafie. Czy chcielibyście go trafić, czy może coś innego wam się bardziej podoba. I już piszcie, który z trzech pluszaków jest waszym ulubionym. Mega mnie to ciekawi jak zwykle. Ej, nie dostał marchewki. W sensie ma taki nosek, ale jest taki za mały. No tak, może bardziej mu go wyciągnijmy, żeby to wyglądało jak marchewka. I mega dziwnie trzyma te ręce, nie mogę mu ich wykręcić. W sensie, wiecie, o co chodzi. O, tak jakbyśmy jakoś zrobili, to jest git, ale no tak są do środka, że nie mogę ich nawet... Nie wiem, dziwnie, dziwnie trochę to jest przyszyte. Saszetka? Nie. Ej, to jest chamstwo, prawda? To jest chamstwo tak zgrzać naklejkę. Patrzcie, ona jest przyklejona, ona się przykleiła tutaj. Została zgrzana wraz z tą folią i urwałam naklejkę, otwierając. Bo ona jest tu przyklejona. Więc uważajcie, chociaż tu się nie dało uważać, bo widzicie, ta naklejka jest tu zgrzana w tym była. No straszna lipa. Coś, co jest moim zdaniem najważniejsze w tym momencie, to zostało zniszczone, czyli właśnie ten wlep. No bo ten wlep to jest w każdej, a poza tym to jest taki ogólny brandowy Disney Snackles. Albumik, no i oczywiście karta kolekcjonerska z informacją. Obejrzyj mnie w krainie lodu, a przekąska to jest gorąca czekolada. Odhaczamy. I kochani, kolejna kula numer 4. Mam nadzieję, że tutaj będzie obcy, albo Stitch, albo Sullivan. Nie. Proszę, oby to była nowa postać, nowa postać. Uwaga, kochani. O, mamy Stitcha! Oh my god, jaki piękny! I jakie ma sztywne uszy! Naprawdę mega profeska! I tutaj jego czuprynka.
Ale czad. Generalnie naprawdę bardzo fajnie przedstawiona postać. Nawet jest cieniowany nosek. Tutaj jest ciemniejszy ku górze, jaśniejszy na czubku. Oczy mega świetnie cieniowane, szyte. Tutaj jest ciemna nić, na dole jest jasna, błyszcząca. I generalnie wygląda on najbardziej profesjonalnie i dokładnie zrobiony z tych dotychczasowych łupów. Naprawdę. I taki jest konkret w dotyku. Minnie jest bardzo squishy, ale ona jest po prostu taka squishy, fluffy, taki przytulasek. A Stitch to jest naprawdę mega konkret, o tak wam powiem. I pod względem wykonania to jak na razie najbardziej mi się podoba. I spójrzcie na tego świetnego kokosa, błyszczący języczek, którym się oblizuje. I ten kokos naprawdę jest piękny. Taka nierówna woda, kwiat, przepiękny. Naprawdę to jest super. Czadersko, czadersko. O, saszetka! I tutaj delikatnie ją otworzę. W razie gdyby też im się naklejka zgrzała. Ale dobra, jest git. Snackles, Stitch, mega cute. I spójrzcie, ten Stitch jest tak bardzo cieniowany, z takimi detalami szyty, że wręcz ta naklejka jest bardziej bajkowa aniżeli on. A wszystkie inne naklejki były takie same jak pluszaczki, czyli po prostu te pluszaczki są tak bardzo podstawowo szyte. A tutaj Stitch jest naprawdę mega rozbudowany. Albumik, no i jego karta. Możemy go zobaczyć w filmie Lilo i Stitch, a jedzenie to jest woda kokosowa. I kochani, jest to nasza piąta kula, czyli nasza piąteczka. Ale jako że dwie najlepsze postacie, które bardzo chciałam mieć, już mamy, czyli Miki oraz Minnie, to żeby ona była naszą wyjątkową piąteczką, to musi tu się nam trafić albo Obcy, albo Sullivan. Bo ze wszystkich pozostałych postaci to właśnie Obcy oraz Sully najbardziej mi się podobają. A najmniej Kubuś oraz Dumbo. Otwieramy. I kochani, chwila prawdy. Niech to się tylko nie otworzy. Już tak drugą ręką trzymam. I nie podglądamy, bo już coś prześwituje. Dobra, otwieramy. <gasps> Jest to Dumbo! Ej, generalnie i tak mega super, że nie mamy powtórki, czajcie to! A ten Dumbo jest mimo wszystko mega piękny. Wow. Naprawdę, kochani, mega dorobiony. Dużo detali. Oczywiście to jego czapeczka, trąba. Mega piękne, wielkie uszy i one zawsze są takie słodkie. Ubranko, popcorn. No bo oczywiście jaka przekąska kojarzy wam się z cyrkiem? Popcorn albo wata cukrowa. Nie no, mega. Tylko brakuje mu ogonka, no bo słonie mają ogonek. Natomiast Zuru Snackles z tego słynie, że jeżeli nie musi, to nie robi tych ogonów i tylko i wyłącznie jeżeli zwierzę bez ogona nie wygląda jak dane zwierzę, no to już dorobią ogon. Dlatego zwierzaki takie jak dziobak czy rekin w poprzedniej serii miały ogony, a inne po prostu nie. Typu owieczka, aksolotl i tak dalej. Saszetka! Delikatnie. O, to już na limicie było zgrzane. Zuru Snackles, wlepik. I tutaj również jest mega dorobiony pluszak, ponieważ bardziej bajkowo wygląda ta naklejka, aniżeli sam pluszak. Mega. I mamy oczywiście kartę z informacją. Obejrzyj mnie w filmie Dumbo, a jedzenie to jest popcorn. Czadersko. I kochani, odhaczamy naszą ostatnią postać. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy Olafa, Stitcha, Minnie, Miki oraz Dumbo.
Kochani, tak to prezentują się nasze dzisiejsze łupy, z których jestem Totalnie zadowolona. Trafiliśmy najlepsze postacie, czyli Minnie oraz Miki. Oprócz tego Stitch, Dumbo oraz Olaf dopełnili tą kolekcję. Stitch, jak wam wspomniałam, jest najlepiej dorobiony wśród wszystkich. Dumbo mnie totalnie zaskoczył, ponieważ równie pięknie jest zrobiony i ma dużo detali. Dodatkowo świetne uzupełnienie kartami, jak i wlepami naszych łupów. Karty opisują postać, gdzie możemy je spotkać oraz co trzymają. A wlepy, jak zawsze, totalnie tematyczne i limitowane. I oczywiście możemy je dostać tylko i wyłącznie w tych kulach. Z dzisiejszych łupów najbardziej podoba mi się Miki. A co najlepsze, trafiliśmy go już w pierwszej kuli, a w drugiej Minnie. Czy może być piękniejsze otwieranie? Nie sądzę. Chociaż w jednej otwierance trafiliśmy wszystkie rare postacie, które można było trafić w danej kolekcji. Kto pamięta, niech pisze w komentarzu, jaki to był odcinek. I oczywiście piszcie w komentarzu, który z łupów, whoops, najbardziej wam się podoba. Mega mnie to ciekawi. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory oraz klikajcie kolejną propozycję odcinkową na moim kanale. Piąteczka!